To będzie lipa. Andrzej mnie zastrzeli. O cholera. Że jest gdzieś zasypana pod śniegiem. Idziemy do wozu Drzymały zobaczyć, co też ciekawego jest w nim. No tak jak było podkopane z każdej strony. Ciekawie to wygląda. Bo z tej strony też... O! Ale Andrzej, tu są jakieś elementy. <laughs> Idziemy w zimie, zwiedzamy teren i Andrzej zaskoczony, bo idziemy właśnie koło Stawu Wawelskiego. I mówię Andrzejowi, że to staw wawelski. Gdzie to? Mówię, że to. I takie kwadratowe? No takie kwadratowe. To jest staw wawelski. A my tutaj szukamy kopalni, ale takie Kurczę. Patrzcie, tu aż po prostu się prosi, żeby była sztolnia. To po prostu aż się prosi. W tym miejscu, no idealne wręcz wejście, chyba że tu parking jakiś był. No ale no zobacz, no koło stawu to wygląda idealnie.
No co? Jakby w górę tam szło.
No.
A może coś wybierali tutaj?
Możliwe, że wybierali, może jakiś kamieniołom był.
Możliwe, że wybierali.
No, sprawdzimy w drodze powrotnej, odpalę jedną mapę i zobaczymy. A my idziemy szukać pani kopalni. Ciekawy jestem, czy fajna kopalnia. Tam widziałem kilka filmów, no to wyglądało to całkiem nieźle, drodzy moi. I dzisiaj ja chciałbym wam pokazać. Takie amatorskie i lightowe eksploracje też są fajne. A zresztą ktoś kiedyś zapytał, dlaczego ty kręcisz filmy? A dlatego, że później za dużo by opowiadać. Mam wielu znajomych i za dużo by opowiadać o tych wszystkich rzeczach, które widziałem, słyszałem, oglądałem i tak dalej, i tak dalej. Dlatego kręcę filmy, publikuję je, aby mogli oglądać, a z drugiej strony próbuję, tak jak w wypadku kanału Podróże za stówę, propagować zwiedzanie, odwiedzanie, turystykę za nieduże pieniądze, a z fajnymi emocjami. Przywitałem się, nie pamiętam w tej chwili, tak czy inaczej. Dzień dobry, drodzy moi, witam was w to zimowe popołudnie, południe, o, bo to jest o południu. Witajcie.
No, grubo się robi. Zobaczcie. Nie, nie, nie będę, nie będę. W tym momencie mam nadzieję, że przejdę przez ten strumyk jakoś. Czy jest to w miarę bezpieczne, ale no właśnie. Droga leśna. Około 200 metrów w tej chwili tutaj. Wychodząc oczywiście z założenia, że namiary, które mam, są namiarami dobrymi. Kurde, co tu tak... O, tu jest... Cholera, to jest bagno. Przynajmniej ten kawałek, gdzie przeszedłem, jest bardzo grząski. Aż dziwne, bo zupełnie... O, zupełnie się nie wydaje taki. Ale tu jest teren bardzo podmokły. Cholera. Wolałbym się nigdzie nie utopić. Dobra, mam nadzieję, że ślady zostaną, ale dziwne tutaj. Bardzo, bardzo podmokły teren. No i kawałek trzeba pójść tutaj pod górę. Oczywiście cały czas mam nadzieję, że namiar, który mam na wejście, jest dobrym namiarem. Ewentualnie mam również nadzieję, że gdzieś tam po drodze nie ma innego <laughs> przejścia, bo wtedy byłbym trochę zdziwiony. Ładnie tu. Piękne tereny. No idę, tutaj jakaś trochę dróżka jest. No dobrze. Idziemy zobaczyć pod górę. Pięknie tu jest. Trochę sapie, prawda? To żeby nie sapać wam, wracam za chwilę. O, kochani, jakieś 30 minut. Łazimy po tym lesie. Ciężko tutaj ogarnąć cokolwiek po takich chaszczach.
Oddycham rękawami. Jak się okaże, że namiar, który mam, a mam koordynaty dokładne, nie są prawdziwe, to będzie lipa. Andrzej mnie zastrzeli. O cholera. Ale zmęczenie jest na maksa. Cały czas pod tą górę, widzicie? Pod tą górę. No ale gdzieś tutaj, chociaż niewiele widać, ale to powinno być gdzieś tutaj. Kuźwa. Lipa jakaś. Coś mi tu nie pasuje. O! Dobra, zerknę na mapę w takim razie. Bo jesteśmy na jakimś dziwnym pustkowiu. Uff, tu się jakaś tragedia prawdziwa dzieje. Zobaczcie. Andrzej tam idzie. Tam jest jakiś wóz dziwny. Według informacji wynika, że gdzieś tu jest. Zaraz zobaczymy. Ale powiem wam, wypad gruby. Nie wiem, co to za wóz jest. Wóz drzymały. No i gdzieś tutaj. Gdzieś w tym miejscu. Dziwnie to wygląda. Cholera. Zobaczcie. Nie wiem, gdzie my jesteśmy. Tam stoi wóz drzymały. Co to za wóz? Po co on tutaj? Nie wiem, trzeba będzie zaraz zerknąć. Wybaczcie, ale jeszcze raz muszę zerknąć na mapę. Bo to jest gdzieś tutaj. Nie wiem, czy ktoś zrobił mnie w bambuko, czy to jest po prostu przechadzka w poszukiwaniu czegoś. No ale gdzieś tu, dosłownie za moment, gdzieś w tym miejscu powinno znajdować się wejście. No ale nie wygląda mi to zupełnie na miejsce, gdzie mogła być jakakolwiek kopalnia, sztolnia lub temu podobne. Dziwne, bardzo dziwne. No gdzieś tu, w krzaczorach, to niemożliwe. No niby górka taka całkiem przyzwoita, na upadową na przykład, albo na coś podobnego, ale nie wygląda mi to na nic, dosłownie na nic. Nie wiem, co mam teraz powiedzieć. Najgorsze, że Andrzej idzie ze mną już taki zmęczony. Ha! Żeby lipy nie było, bo się wkurzy. Może to tu? Też jest taki teren. To teren teoretycznie, wiecie, no taki z możliwością, że tutaj coś będzie. Ale cholera jasna, spódnica ciasna. Tam coś też, no niewiele tu widać. Ale przynajmniej szukacie ze mną.
No i wygląda na to, że przechadzkę sobie zrobiliśmy. No ale jeszcze licząc na to, że może gdzieś tu w krzaczorach będzie coś. Jest jakieś takie wzniesienie, ale to nie wygląda na nic jakiegoś mega super. Idziemy jeszcze pozerkać, posprawdzać. No bo gdzieś tutaj, według namiaru, gdzieś w tym miejscu powinno to być. Z drugiej strony powiem wam, że krzaczory są. Miejsce jest. Niby dwa wzniosy takie są. No ale jeżeli to jest w tej chwili czymś pozawalane, no to nie ma opcji, żebyśmy to znaleźli. Najmniejszych szans nie ma. Jeżeli śnieg to przykrył krzaczory, no zobaczcie, są jakieś górki. Ale kopać, grzebać to jest lipa. Być może gdzieś tu coś jest. Nie, na polanie nie, bardziej w krzaczorach tutaj. No ale no nie ma nic. Według punktu na mapie, gdzie koordynaty dostałem, także to nie jest jakieś kombinowanie. Powinno być gdzieś tutaj. Tu jest jeszcze coś. Słuchajcie, zaraz sprawdzę. No niby trochę wyżej. Andrzej, troszkę w tamtą stronę jeszcze, bo tak odchodzimy znowu. Dobra, ja tu pójdę troszkę wyżej. No, jest opcja, że tego nie znajdziemy. Ale powiem wam, że zabawa w szukanie jest fajna. Nawet jeżeli gdzieś tam ktoś tam podał błędne koordynaty i okazało się, że tego tutaj nie ma, co szukamy, no to i tak fajnie. Człowiek się styra, to później lepiej śpi. A ja ostatnie dwie noce, powiem wam, że lipnie miałem ze spaniem. Nie mogłem zasnąć. Nie wiem dlaczego. Może to wrażenie, że jestem w Riese. Albo coś takiego. No i kij wielki i bąbelki, bo na środku pola jest punkt, którego szukamy. Wielkie pole, ale tu na nim nic nie ma. No cóż, zabawa się zrobiła. Być może jest to tu rzeczywiście gdzieś jakieś wejście, chociaż nie wydaje mi się, szczerze powiedziawszy.
No ale nie zawsze są same tylko i wyłącznie pozytywy i nie zawsze znajdujemy to, co byśmy chcieli. Tym razem się niestety nie udało. Przykro mi z tego powodu, bo bardzo chciałem zobaczyć tą sztolnię. Być może jest gdzieś zasypana pod śniegiem. Idziemy do wozu Drzymały zobaczyć, co też ciekawego jest w nim. No być może to tu gdzieś jest. Tylko nie wiemy. Właśnie cały czas mówimy być może. Gdybamy. Szukamy i gdybamy. Teren jakże ciekawy, ale tego, co chcieliśmy znaleźć, nie znaleźliśmy. Myślę, czy ten wóz to nie jest przypadkiem ul. Niektórzy w ulach, znaczy ule robią z takich wozów. A może to są służby leśne po prostu. Zobaczcie. Stacjonarny wóz Drzymały. Niby jest to jakieś zejście. To są jeszcze jakieś wyglądające ciekawie. No ale wóz jest, mam wrażenie, zaopiekowany. Zresztą są tu ślady, tak jakby ktoś tutaj ostatnio przynajmniej był. Ktoś samochodem próbował wjechać. No zobaczmy, zejdźmy po prostu, zerknijmy. Psuć nie będziemy, dewastować nie będziemy. Zerkniemy tylko. No, nie ma podejścia. A widocznie służby leśne tutaj mają swój punkt. A może <laughs> ktoś mi właśnie namiary na ten punkt dał. Wiecie, nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Są tutaj tereny, które wyglądają dosyć ciekawie, które mogłyby coś... Zobaczcie, jedna górka, druga górka, trzecia górka. Dlaczego tu nie ma lasu? Są jakieś łąki, tu jest jakaś jeszcze jedna górka. Wszędzie coś może być. Jeszcze raz. Zarzucone drzewem. No to zobaczmy w takim razie, co jest zarzucone drzewem. Może Andrzej coś znalazł. Andrzej Sokole Oko. No jest rzeczywiście. Chyba że to jest czop. Nie, to raczej nie będzie zaczopowane. No ale podejdziemy, bo tu rzeczywiście drzewa jest dosyć sporo. Może coś ciekawego, bo składowisko po prostu drzewa. Ale was dzisiaj prowadzę. Robimy sobie eksplorację terenu w takich ciężkich warunkach. I co? No tak sobie chyba leży.
No nie widać, żeby ono coś, cokolwiek przykrywało. Chociaż no taki krąg jest zrobiony wokół niego. Dziwny. O, aż się przestraszyłem.
Tam jest zrobione.
Jest krąg. Dziwnie. Może tu jest czop od kopalni. No i taka opcja też istnieje. Ja wiem, że takie łażenie nie jest najmądrzejsze. No tu coś, no tak jak było podkopane z każdej strony. Ciekawie to wygląda. Bo z tej strony też, o! Ale Andrzej, tu są jakieś elementy. Słupek jakiś. Tu też. Cegła. Tak jakby dwie cegły tu były. No ale to też oznacza, że... O, jest trzecia.
Może dom był stary, kurwa, albo co.
Może dom. Może był dom. A spróbuj podnieść tą cegłę. Przepraszam, że tak... Tylko że u mnie zaraz to wszystko pospada. Jest to z tych takich, no właśnie. Żeby przynajmniej zobaczyć. Chyba nie.
Tak, to nie wiem chyba. No to kopalnia to by w dół była, chłopie. To.
No to kopalnia w dół.
No w dół, nie sztolnia tylko.
Idziemy szukać dalej. No dobra, w łeb nie dostałem od Andrzeja. Wybaczył mi fakt, że niestety miejsca nie ma. No mamy podejrzenie, że to, co oglądaliśmy, to takie okrągłe, to może być zaczopowana kopalnia. Po prostu kopalnia w środku pola. Natomiast w tej chwili schodzimy już na dół. Będziemy zmierzać w stronę samochodu. No przyznać muszę, że cały wyjazd jak najbardziej, bardzo, bardzo udany. No i wszystkie obiekty, które chcieliśmy tak naprawdę zrobić, zrobiliśmy. Jeden dzisiaj niestety nie wypalił, to miała być taka wisienka na torcie. Co prawda w planie było zrobić co innego. Ja wczoraj pomyślałem, że zrobimy co innego. Chciałem zrobić Andrzejowi niespodziankę. No i zrobiłem mu niespodziankę, no. No jakby nie patrzeć, jest to niespodzianka. Idziemy, zobaczcie, żebyście nie musieli na mnie tyle patrzeć. Idziemy jak prawie że wojsko po nocy. A to za... Zobacz, usypany kurhan taki. Znaczy nie kurhan, tylko ten. Co? Ta miedza, no. Ciekawie, bardzo solidnie to zrobione. Tu idziemy. O, pastuch nawet tu jest. Musimy uważać, żeby... No nie, no on pewnie teraz nie działa, natomiast tutaj będzie takie dosyć... Co?
No, tutaj będziemy przechodzić. O, ale fajne. Miedza taka naprawdę, o, naprawdę solidna miedza. Albo oddzielony teren kopalni. A my będziemy gnać tam w dół. Widać, że tu zwierzyny trochę chodzi. No dobra, to z górki na pazurki. Nie będę was już męczył tym widokiem. Powiem wam, chodzimy sobie tutaj i podziwiamy przepiękną przyrodę. Zobaczcie, no po prostu pięknie tu jest. Pięknie. Na płaskowyżach <laughs> wiem na pewno, że śniegu nie ma. Nawet dowiedziałem się, że mam do mojego rodzinnego Gorzowa tego śniegu nie przywozić. Natomiast tutaj jest cudownie. Tego śniegu nie ma jakoś specjalnie może dużo. Natomiast to wygląda tak jak droga. Ja oczywiście będę miał problem z przejściem, bo to jest dosyć ślisko. A z kamerą w ręku to różnie to bywa. No, w każdym razie. A my tutaj delektujemy się pięknem przyrody. Andrzej się nawet za bardzo nie denerwuje. Pozdrawiam Anię. <laughs> O, patrzcie, jak pięknie spadło. No i właśnie zmierzamy w stronę samochodu. I co chciałem mówić na początku, bo tak, wiecie, bardzo mnie rozprasza to wszystko, co się dzieje naokoło. Chciałem powiedzieć, że eksploracja nie zawsze polega na odnajdowaniu. Eksploracja nie zawsze jest znalezieniem czegoś. Oczywiście jest dziura, to ja już zaglądam do niej. Eksploracja polega na szukaniu, na tropieniu, nawet sprawdzaniu czasami mniej prawdopodobnych, powiedzmy, sygnałów, które się dostaje od ludzi. Ten sygnał był, no właśnie, nie wiadomo, czy to był zły sygnał, czy myśmy po prostu nie znaleźli tego wejścia. Tak czy inaczej, znaleźliśmy coś, co mogło to przypominać i Andrzej wspomniał, że na filmie Henia Macanko i pana Bornsteina, zobaczcie, jakie piękne drzewo, gdzieś im traktor wpadł na polu. Być może właśnie w tym miejscu trzeba będzie to skonfrontować. Tak czy inaczej, nie patrzcie na mnie, patrzcie na to, co tu się dzieje. Jesteśmy już prawie, że przy samochodzie. Piękna zima, a my po prostu eksplorowaliśmy. Eksplorowaliśmy, szukaliśmy i nic nie znaleźliśmy, ale ja ze swojej strony powiem, jestem zadowolony, jestem szczęśliwy i spotykamy się już za tydzień z okazji kolejnego filmu. Nie wiem jeszcze jakiego. Trzymajcie się ciepło. Na razie.